No i witam Was wszystkich serdecznie jeszcze raz. W zasadzie po raz kolejny. I dzisiaj, co dzisiaj tutaj testujemy? Dzisiaj testujemy materac firmy Hilding, zakupiony w sklepie panmaterac.pl. To jest materac firmy Hilding o nazwie Salsa Velvet. On ma chyba 24 cm grubości. Jest to materac piankowo-lateksowy. I rozmiary 200 cm na 160. On jest teraz tak zwinięty, zaraz go będę musiał tutaj otworzyć i żeby on się chwilkę wyprostował, ponieważ to jest ta pianka z lateksem, która się dostosowuje do kształtu ciała i później po wstaniu z tego materaca znów jak gdyby on się odkształca do pierwotnego kształtu. Także zaraz będę rozpakowywał, jak rozpakuję, to Wam pokażę, jak on wygląda.